To jest moje odkrycie tego lata. Plecak EDC, czyli do codziennego użytku. Mały, lekki, nie rzuca się w zasadzie w oczy, ma tyle kieszeni, że trafił idealnie w moje potrzeby. A najlepsze, można go w sekundę zmienić w mini plecak fotograficzny właśnie z dodatkowym wkładem na aparat. Testuję go już w zasadzie od ponad miesiąca i serio nie spodziewałem się, że aż tak szybko wtopi się w moje takie codzienne życie. A w praktyce najczęściej wożę w nim laptopa 14-calowego, iPada 11-calowego, ładowarkę do OneWheela, a do tego mam szybki dostęp do okularów i telefonu w środku, klucze w górnej kieszonce, a w tej ukrytej, no nie zgadniecie, no pasta do mojej nowej fryzury, taka matowa, bo w zasadzie nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda, nie? I właśnie to mi się w nim podoba. Gdy nie potrzebuję brać aparatu, wkład foto zostaje w domu, plecak nadal jest lekki i wygodny, a jak trzeba, biorę ten dodatkowy wkład i bezpiecznie zabieram sprzęt na miasto. Cześć, ja jestem Rafał Sztygowski, miło mi, że wpadliście. Na tym kanale znajdziecie głównie testy, recenzje, pierwsze wrażenia, newsy i trochę lifestyle'u. Taka mała ciekawostka, ten materiał jest nagrany nowym Lumixem S1 Mark II w trybie Open Gate i na płaskim profilu Vlog. Dzięki temu możecie zobaczyć dokładnie, jak ten sprzęt pracuje w praktyce. Zanim zaczniemy, no ważna informacja. Ten materiał powstał we współpracy z Fotoformą, czyli jest sponsorowany. Mam też coś dla Was przy okazji. Kod rabatowy RS10, który daje 10% zniżki na cały asortyment marki URTH w sklepie Fotoforma. A sam plecak dostałem w barterze, czyli zostaje ze mną na stałe. Hashtag reklama. Jeśli chodzi o ten plecak, to model 20-litrowy, waży około 900 gramów bez wkładu, a dokładne wymiary wrzucę Wam gdzieś tu na ekranie. Do tego mamy wspomniany już wcześniej wkład fotograficzny, który mieści około 3,7 litra i waży 250 gramów. Jeśli chodzi o wykonanie, serio, nie mam się do czego przyczepić. Materiał to nylon 600D, taki z recyklingu, a suwaki to już sprawdzone YKK. Trudno tu oczekiwać czegokolwiek więcej w zasadzie. A największy plus? Przechowywanie. Mimo tak kompaktowych gabarytów jak na 20-litrowy sprzęt, mamy aż 12 różnych stref. Kieszenie, przegrody, paski, no tych miejsc, gdzie można coś schować, przypiąć lub przełożyć, jest naprawdę sporo, A dla mnie w codziennym użytkowaniu to jest w zasadzie złoto. Zapytacie pewnie, co z statywem. Nie ma tu dedykowanej kieszeni na butelkę, czy właśnie na ten wspomniany statyw, ale producent przewidział uchwyty i paski, więc bez problemu zamocujemy tu niewielki taki mobilny tripod, czyli statyw. A jeśli chodzi o sam wkład ten fotograficzny, jest dość prosty, jeśli chodzi o wykonanie i to, co tam znajdziemy. Jedna kieszonka, dwie przegrody na rzep, które możemy dowolnie manipulować w środku, rączka do przenoszenia, no i w zasadzie to tyle. Trochę szkoda bym powiedział, bo czuję, że trochę tu jest taki zmarnowany potencjał. Producent mógł dorzucić tutaj na przykład takie dodatkowe uchwyty, dzięki czemu wkład mógłby pełnić rolę małej takiej torby, a to byłaby fajna taka dodatkowa funkcjonalność przy takim dosłownie minimalnym dodatkowym koszcie. Wszystko do tej pory, co w zasadzie powiedziałem, nie miałoby totalnie sensu, gdyby ten plecak nie sprawdzał się tak w praktyce, a na szczęście sprawdza się. Choć nie jest idealnie, to trzeba tu zaznaczyć. Pierwszy niuans pojawił się, gdy mocno go obładowałem, że tak powiem. Na przykład używając wkładu z aparatem i akcesoriami, które tam udało mi się zmieścić, a w górnej części trzymałem jeszcze swoje rzeczy. W tym scenariuszu właśnie wyjmowanie aparatu właśnie z tej dedykowanej przegrody nie było takie super komfortowe. Same suwaki w tej sekcji są moim zdaniem odrobinę za krótkie, więc takie pełne otwarcie nie przebiega tak w zasadzie płynnie, jak ja bym oczekiwał. Druga sprawa to szelki. Przy większym obciążeniu i dłuższych spacerach mogłyby być zwyczajnie ciut wygodniejsze. I nie zrozumcie mnie źle, bo te szelki nie są w zasadzie złe, bo używałem takich gorszych, które wręcz zostawiały mi ślady po jednym dniu użytkowaniu. Ale tu tak powiedziałbym, że do ideału jeszcze trochę brakuje. Jeśli chodzi o same suwaki w całym plecaku, ich opór jest świetnie wyważony. Przypadkiem się nie otworzą, to jestem przekonany, a jednocześnie nie trzeba z nimi, tak bym powiedział, walczyć, z czym się w przeszłości już spotkałem. Rozmieszczenie kieszeni również bardzo przemyślane, nie miałem ani razu wrażenia, że czegoś mi tu brakuje. Żeby nie było, że to tylko taka moja teoria, miałem okazję sprawdzić ten plecak w praktyce. Poszliśmy z Mateuszem na fotospacer do centrum Warszawy. Zajęło nam to kilka godzin, no tak śmiało bym powiedział, gdzie po raz pierwszy testowałem Lumixa na street tak foto. W plecaku miałem właśnie ten aparat, laptopa, bo byłem bezpośrednio z pracy, akcesoria i parę rzeczy takich codziennych. Powiem wam, że mimo pełnego załadunku na tamten moment, to naprawdę dało radę. Nic się tu, no bym powiedział, nie rozjechało, nie było uczucia takiego przeciążenia po tym czasie. To był dla mnie taki pierwszy realny test bojowy i wyszedł moim zdaniem na plus. I w tej sekcji na koniec jeszcze jedna rzecz, branding i kolory. Plecak nie świeci z daleka hasłem hej, ja mam w sobie sprzęt foto, tylko wygląda tak dosłownie stonowanie i elegancko. A z takiego typowo codziennego użytkowania od ponad miesiąca jeżdżę z nim codziennie na One Wheelu do pracy. Wtedy nie mam właśnie w środku tego wkładu na aparat, tylko laptopa, iPada, ładowarkę i parę takich moich drobiazgów codziennych. I powiem tu szczerze, w takiej roli moim zdaniem sprawdza się genialnie. Jest wygodny, nie rzuca się w oczy, no i bym powiedział, że po prostu robi robotę. Podsumowując, URTH ARKOSE 20 litrów to nie jest plecak, który ma robić efekt wow, tylko taki, który po prostu codziennie robi robotę. Świetna organizacja, taka wysoka jakość wykonania, możliwość dodania właśnie tego wkładu fotograficznego w tą i z powrotem. To, że nie rzuca się w oczy, to sprawia, że stał się moim codziennym towarzyszem, jak już zdążyliście wywnioskować. Czy to do pracy, czy na One Wheelu, czy na szybki wypad do miasta, na zakupy na przykład. Nie jest on idealny, to już zapewne wywnioskowaliście. Na przykład szelki mogłyby być ciut wygodniejsze, a sam dostęp do aparatu właśnie z tego dedykowanego wkładu bardziej, powiedziałbym, płynny, ale właśnie na tle tego wszystkiego, co powiedziałem, i tak dobrze się go używa na co dzień. Te minusy naprawdę schodzą na taki dalszy plan. Dajcie znać w komentarzach, czego wy używacie, jeśli chodzi o wasze plecaki EDC bądź typowo fotograficzne. Jestem ciekaw, jak to wygląda u was na co dzień. I na koniec przypomnę, bo uważam, że jest to dosyć istotna informacja, jeśli ktoś z was będzie chciał taki plecak kupić i go przetestować, to w Fotoformie macie kod RS10 dający 10% zniżki na całą markę URTH w sklepie Fotoforma. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie i do następnego.